Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie 6 listopada 2022 roku i zapraszam na udane podgrzybkobranie. Cześć moi drodzy, witam Was ciepło 6 listopada 2022 roku z okolic miejscowości Trzebień na Dolnym Śląsku. I wygląda, słuchajcie, na to, że zabiorę Was dzisiaj na udane podgrzybkobranie. Jestem w pięknym sosnowym lesie, w którym jeszcze wcześniej nie byłam. I zaczyna się naprawdę, naprawdę zacnie. Lecimy na spacer. Jest niedziela, 6 dzień listopada, bardzo fajny, słoneczny dzień. 5 minut w lesie i już naprawdę przyzwoite zbiory. A tutaj kolejne wspaniałe, młode podgrzybki brunatne. Zapowiada się naprawdę dobrze. Właśnie miałam mówić, że sytuacja jest kompletnie nieprzewidywalna, że grzyby rosły praktycznie tylko przy samochodzie, potem po przejściu naprawdę sporego kawałka nic, w żadnym miejscu nic, a teraz znowu naprawdę super i to takie maluchy, że słuchajcie, głowa mała, po prostu nadzieja wzrasta od nowa. Małe podgrzyby brunatne, śliczne podgrzybeczki. Więc naprawdę cudownie, cieszę się. No taką miałam ochotę jeszcze zobaczyć młode podgrzybki, po prostu radocha na maksa. 6 dzień listopada, a tu słuchajcie, naprawdę jeszcze można znaleźć młode, młode podgrzyby. Rewelacja. No i jak się człowiek rozejrzy troszeczkę lepiej, to patrzcie, no grupowo nawet zaczynają rosnąć te maluchy. Rewelacja po prostu, super. Trafił się też pierwszy prawdziwek, czyli na prawdziwki też można jeszcze liczyć. Chyba pierwszy raz jestem w tej okolicy, jestem naprawdę zachwycona tym lasem. Coś cudnego, ideał po prostu takiego lasu sosnowego, bez chaszczy, bez jagodzin, bez traw. Pogoda wspaniała, trafiają się młode grzyby. Tutaj na przykład mamy młodego maślaka.
Uwielbiam maślaki, są to pyszne grzyby jak dla mnie. No naprawdę serce rośnie. Zaczęła się ta wyprawa dzisiaj dosyć niefortunnie, bo mimo szybkiego startu do lasu jednak niestety zahaczyliśmy z kolegą wielki korek na autostradzie A4, ale kilka godzin jednak uda nam się połazić po lesie, więc rewelacja. Patrzcie, młode maślaki. Super sprawa. Sytuacja generalnie jest bardzo nierówna. Długo, długo nic, potem pojawia się czasem jakaś większa grupa, a czasem pojedynczy, tak jak ten, ale za to rekompensuje długie czekanie, bo sami przyznajcie, że jest po prostu przepiękny. Beczułeczka zamszowa. Można trafić dzisiaj na podgrzybki naprawdę od malusieńkich wielkości paznokcia po stare i naprawdę już rozkładające się, ale na szczęście wciąż są takie, jakie lubię najbardziej, czyli małe i zamszowe bobaski podgrzybkowe. Patrzcie, jaki cudny. A tutaj ładna grupka wodnich późnych, też grzybów jadalnych. Niedawno robiłam filmik o wodnichach późnych. Zapraszam do obejrzenia. Jest jeszcze jedna gąska zielonka. W większości gąski zielonki są już dosyć starawe dzisiaj, ale ta bardzo fajna, młoda i świeża. Ostatnio smażyłam gąski zielonki i naprawdę były fajne, smaczne grzyby. Zamarynowałam też dwa słoiczki. Trafiłam na taką piaszczystą drogę, przy której rośnie mnóstwo gąsek zielonek, grzybów, o których kiedyś mówiło się, że mogą poważnie zaszkodzić co niektórym osobom, ale jednak są chętnie zbierane przez grzybiarzy. Potem zdementowano te badania, ponoć jednak te grzyby w ogóle nie szkodzą. Ostatnio jadłam smażone, też troszeczkę marynowałam. Wciąż można trafić na młode owocniki, chociaż przeważają całkowicie stare. One lubią rosnąć właśnie przy takich bardzo piaszczystych drogach. Często są kompletnie zakopane w piachu. Długo je trzeba namaczać w wodzie z solą, żeby pozbyć się tego piachu, jakoś je wymyć. Fajnie wyglądają, mają bardzo ciekawy kolor blaszek, taki intensywnie żółto-zielony, jak marker. No i uwielbiają właśnie tego typu miejsca. Sosenki piaszczyste, drogi, porosty.
Tutaj rośnie ich pełno. Mam sobie, że cudownym zwieńczeniem tego dzisiejszego wyjścia byłyby borowiki sosnowe i są, co prawda, żaden nieidealny, bo jeden jest naprawdę ogromniasty. Sami patrzcie, a drugi z kolei, mimo tego, że jest młody, to ma nie za ładny kapelusz. Chyba te zimne noce już mu zaszkodziły, ale i tak dosyć przyjemny, a ten jest po prostu ogromny. Borowiki sosnowe. Ale słuchajcie, trafił się też i ładny borowik sosnowy. W ogóle myślałam, że to podgrzybek, a to jednak borowik sosnowy. I z tym jest wszystko ok. Więc są dwa borowiki sosnowe. Ten po lewej przed chwilą znaleziony, całkiem ładniutki. Ten po prawej trochę jakiś sparchaciały. Bardzo fajnie, cieszę się na to znalezisko. Kocham tego typu lasy, są po prostu przepiękne, wspaniałe, zwłaszcza na końcówkę sezonu. Latem bardziej kocham góry sowie, a jesienią właśnie późną po prostu te bory dolnośląskie, tutaj Przemkowski Park Krajobrazowy, lubuskie lasy. No cudo. No i te piękne, młode maślaki dające naprawdę dużo, dużo radochy. Pierwszy przegląd grzybów już zrobiony, podobnie jak i porządek w koszyku. No i co my tutaj dzisiaj mamy? Mamy gąski zielonki z blaszkowych, te takie jak marker, intensywnie żółto-zielone blaszki. Te drugie blaszkowe to wodnichy późne, troszeczkę jaśniejsze blaszki, też grzyby jadalne. Robiłam o nich odcinek, to jak macie ochotę, poszukajcie. No i jest parę ładnych, parę dziesiąt chyba ładnych podgrzybów brunatnych. Tak jak mówiłam, można trafić głównie na starsze, ale też młode, piękne ślicznotki się trafiają. No i oczywiście wisienką na torcie jest ten śliczny borowik sosnowy. Widzieliście, że trafiły się trzy oraz obierki też po kilku. Nie pokazywałam Wam po drodze, ale jest całkiem nieźle jak na szósty dzień listopada. Sami przyznajcie.
Z prawdziwków to dzisiaj lepiej dopisują borowiki sosnowe. Tych trafiło się kilka, natomiast tylko jeden borowik szlachetny. Sosnowe raczej już takie podrośnięte. Podsumowanie wyjścia już poza lasem, ale wciąż oczywiście pod wpływem tego lasu. Całkowicie jestem zauroczona Przemkowskim Parkiem Krajobrazowym. Z radością będę tam wracać. Szósty dzień listopada, całkiem dobrze jeszcze w lesie. Naprawdę można trafić na młode podgrzybki, co ogromnie cieszy. Co prawda trzeba się naprawdę nachodzić, to nie jest tak, że rosną regularnie, że co chwilę można znaleźć. Trzeba trafić na fajne miejsce, ale jak się pochodzi kilka godzin po lesie, to zdecydowanie coś tam do koszyka wpadnie. Gąski zielonki też pod dostatkiem, dużo starych, ale też jeszcze spokojnie można nazbierać do woli gąsek zielonek. Tak jak mówię, wspaniały las, bardzo mi się podobało, zamierzam tam wracać. Dzięki za wspólny spacer, trzymajcie się ciepło. Jak widzicie, dzisiaj też bardzo fajny dzień. Zbliża się długi weekend, także na pewno będę gdzieś się wybierać do lasu. Także spodziewajcie się kolejnych relacji. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, zapraszam do subskrybowania kanału. Cześć!